A poniedziałkowym gościem Radia ZET jest Adam Bodnar, Rzecznik Praw Obywatelskich. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, pani redaktor, dzień dobry państwu.
O meczu na razie rozmawiać nie będziemy, ale będziemy rozmawiać o równie rozgrzewającej opinię publiczną historii i zdarzeniu. Od kilku, kilkunastu dni już właściwie codziennie publikowane są maile z prywatnej skrzynki mailowej ministra Michała Dworczyka. Rząd mówi wprost, że to cyberatak kierowany gdzieś z terenów Federacji Rosyjskiej, ale nawet jeżeli, to czy pana zdaniem w tej sprawie nie zawiodły polskie służby?
Służby oczywiście powinny prowadzić działalność kontrwywiadowczą, która powinna polegać na tym, żeby zabezpieczały przejmowanie różnych informacji, ale także żeby uwrażliwiały urzędników państwowych w zakresie możliwych włamań na konto. Wydaje mi się, że to, co tutaj było najpoważniejszą rzeczą, to jest jednak używanie kont prywatnych do komunikacji służbowej.
No właśnie o to chciałam zapytać, panie profesorze. Pan wyobraża sobie, że pewne procesy decyzyjne, bo kiedy czyta się, o ile rzeczywiście te maile są prawdziwe, jeżeli czyta się tę korespondencję między ministrem a premierem z prywatnych skrzynek mailowych, no to tam są całe procesy decyzyjne dotyczące bardzo ważnych dla Polski spraw.
No właśnie, co więcej, to są takie procesy decyzyjne, które być może w innych okolicznościach wręcz powinny być objęte ochroną ustawy o informacjach, ustawą o ochronie informacji niejawnych. Natomiast w tym przypadku powstaje pytanie, i to jest, myślę, wydaje najważniejsze pytanie, dlaczego urzędnicy państwa polskiego nie ufają swojej własnej służbowej korespondencji? I dla mnie bardzo ważne jest ten wątek, to znaczy, czy faktycznie jest tak, że w łonie rządu nie można ufać swoim własnym służbom, że nie można pójść do tego czy innego szefa służb specjalnych i powiedzieć, słuchajcie, spowodujcie i zabezpieczcie taką wymianę korespondencji, abyśmy czuli się absolutnie bezpieczni i żeby ta korespondencja też nie wypływała do jakichś być może innych osób, które miałyby polityczne zainteresowanie wiedzą, co się w tej korespondencji znajduje.
A pan by się spodziewał dymisji po stronie rządu, być może po stronie właśnie służb, szefostwa służb?
Panie redaktor, ja zawsze mówiłem jedno. Rzecznik Praw Obywatelskich jest mówienia o standardach, standardach prawnych, standardach praw człowieka, a nie od oceny, czy ktoś powinien być zdymisjonowany, czy też nie. To już jest wtedy wkraczanie ściśle w działalność polityczną.
A skoro na tyle poważny jest to cyberatak, jak twierdzi także wicepremier do spraw bezpieczeństwa Jarosław Kaczyński, szeroko zakrojony, to oczekiwałby pan też być może jakiejś reakcji ze strony głowy państwa, zwołania posiedzenia Rady Bezpieczeństwa Narodowego na przykład. No, mieliśmy niejawne posiedzenie Sejmu. Tu niewiele wiemy, co tak naprawdę się tam wydarzyło, natomiast posłowie opozycji, mówiąc wprost, zadowoleni z tego nie są, twierdzą, że właściwie skończyli z ulotką, jak mają się zachować. Niemniej jednak, czy takie posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego to jest właśnie takie miejsce, gdzie o tego typu sprawach powinno się mówić? Zwłaszcza, że zawiadomiło się także inne państwa, członków NATO.
Uważam, że od czasu książki Grzegorza Rzeczkowskiego pod tytułem Obcym alfabetem, to jest książka wydana 5 lat temu, opowiadająca o aferze kelnerów i podsłuchiwania w warszawskich restauracjach. Musimy być świadomi tego, że Polska może być poddana akcji dezinformacji, ale także kontrolowania przepływu informacji bądź inwigilacji naszych czołowych polityków. Jeżeli mamy do czynienia z kolejnym podejrzeniem tego typu, tak poważnym, dotyczącym osób na absolutnie szczytach władzy, no bo przecież jedna z tych wiadomości dotyczyła na przykład bardzo szczegółowych, nie wiem na ile jest prawdziwa, ale no to mogliśmy przeczytać szczegółowe wymiany dotyczącej na przykład sytuacji na Litwie, to myślę, że to jest zagadnienie dla Rady Bezpieczeństwa Narodowego i prezydent moim zdaniem powinien podjąć inicjatywę w tym kierunku.
Pan może nie podjął inicjatywy, ale objął pan patronatem wydarzenie Tour de Konstytucja, które na tyle wzburzyło ministra edukacji, że teraz zapowiada szerokie wyciąganie konsekwencji wobec osób, które pozwalają, żeby w tych wydarzeniach, w tym objeździe po kraju biorą udział dzieci. Pan miał się także wytłumaczyć ministrowi Czarnkowi. Doszło do takiego spotkania?
Panie redaktor, ja myślę, że jak w Polsce jest realizowana inicjatywa, która jest ciekawa, spontaniczna, oddolna i która odnosi się do wartości konstytucyjnych, to zawsze ona musi kogoś kłuć w oczy i jak widać, pan minister Czarnek bardzo nie lubi, jak się w Polsce mówi na poważnie na temat konstytucji. Ja nie tylko objąłem honorowym patronatem całą inicjatywę, ale też uczestniczę w niektórych spotkaniach. W sobotę byłem w Katowicach, w piątek byłem w Częstochowie, dzisiaj moja zastępczyni jest w Tarnowskich Górach oraz w Chorzowie, gdzie się zacznie spotkanie o 19:00. Oczywiście chodzi o sytuację w Dobczycach, gdzie jeden z nauczycieli postanowił przyprowadzić dzieci na to spotkanie, bo uznał, że rozmowa o konstytucji to nie jest coś szkodliwego. Minister Czarnek i pani kurator oświaty z Małopolski, pani Nowak, przypuścili jakiś fundamentalny atak. Natomiast to, co dla mnie jest najważniejsze, to stanowisko rodziców ze szkoły podstawowej, dzieci ze szkoły podstawowej w Dobczycach, którzy napisali: naprawdę nie widzimy nic złego, bardzo dobrze, że dzieci na tym były i nie wykorzystujcie naszych dzieci do awantury politycznej. Dla mnie to jest rozstrzygające w tej sprawie. Jeżeli rodzice podpisują się pod takim stanowiskiem, to nie wiem, o co pan minister toczy wojnę.
Ja rozumiem, że pan z ministrem na ten temat rozmawiać nie zamierza, już tym bardziej się tłumaczyć.
To znaczy uważam, jeżeli oczywiście pan minister będzie wszczynał jakieś postępowania dyscyplinarne w stosunku do tych nauczycieli, no to będę starał się ich bronić i mówić, że jeszcze w Polsce konstytucja obowiązuje i jeszcze nie jest to nielegalne, aby o konstytucji rozmawiać i aby dzieci dowiedziały się, czym konstytucja jest.
To zapowiada w tej chwili.
Ale chciałbym podkreślić, to jest tak, że ta inicjatywa odbywa się w miejscach publicznych. Każdy może przyjść i w tym przypadku, jak rozumiem, pojawiły się dzieci szkolne, które postanowiły w tym wziąć udział. Natomiast jeżeli dzisiaj w Chorzowie to spotkanie odbywa się o 19:00, to naprawdę mam nadzieję, że minister nie będzie sprawdzał listy obecności, kto na rynku chorzowskim się pojawi.
Są postępowania wszczynane wobec sędziego Waldemara Żurka, który też brał udział w tych spotkaniach, postępowania dyscyplinarne. Jak twierdzą przedstawiciele instytucji, które się tym zajmują, twierdzą, że tak naprawdę dochodziło tam do obrażania głowy państwa i indoktrynacji dzieci.
No, o ile wiem, tam było po prostu pytanie o kwestię zaprzysiężenia sędziów Trybunału Konstytucyjnego w grudniu 2015 roku i pan sędzia Żurek odpowiedział zgodnie z prawdą, co się wtedy stało, że pan prezydent dokonał zaprzysiężenia osób, które nie mają statusu sędziów Trybunału Konstytucyjnego. Nie jest to jakiś pogląd odkrywczy, nietypowy, pogląd wyrażany przez wiele, wiele osób od kilku lat. Ja regularnie składam wnioski o wyłączenie tych osób ze składu Trybunału i myślę, że to nie jest jakieś odkrycie Ameryki przez pana sędziego Żurka. Natomiast w Polsce się ma postępowania dyscyplinarne za to, że się prowadzi lekcje o konstytucji. Na przykład prokurator Sadrakuła ma taką sprawę dyscyplinarną o to, że śmiał uczyć w szkole o konstytucji.
A o ministrze Edukacji Narodowej i o protestach, które się szykują, częściowo już się odbyły, będziemy rozmawiać w dalszej części naszej rozmowy, która będzie na Radio ZET.pl, na naszym profilu na Facebooku i na YouTubie. Zapraszam. No właśnie, a propos ministra Przemysława Czarnka, szykują się protesty i to ze strony i samorządowców, i rodziców dzieci, ale także samych uczniów. Protestują przeciwko planom ministra Edukacji Narodowej, które miałyby się właściwie już pojawić na początku nowego roku szkolnego we wrześniu. Pan dostrzega pewien kłopot w tym, przynajmniej w tych zapowiedziach, o których mówi minister Edukacji Narodowej, na przykład dotyczących programu nauczania?
Na razie to jesteśmy na tym etapie w biurze, że wstępnie to analizujemy, przyglądamy się, oczywiście w odpowiedniej chwili przygotujemy opinię prawną. Natomiast co do zasady jestem przeciwny wszelkim formom, które miałyby na celu centralizację szkoły, które miałyby na celu odcięcie rad rodziców czy wpływu w ogóle społeczności lokalnej na obsadę kluczowych stanowisk w szkołach.
I kuratorium miałoby działać też inaczej zupełnie.
No i właśnie i byłbym raczej przeciwny temu, żeby właśnie kuratorium stawało się takim bezpośrednim przełożeniem politycznym na politykę w szkołach. Uważam, że dobra szkoła to jest szkoła otwarta, to jest szkoła tolerancyjna, to jest szkoła, która kształci różne postawy, która uwrażliwia na różnego rodzaju kwestie, szkoła, do której gdzie uczniowie, uczennice mają możliwość zapoznania się z szerokim wachlarzem poglądów.
A kiedy pan słyszał o tym, że zmieniona zostanie i podstawa programowa, jeśli chodzi o nauczanie historii, zestaw lektur się zmieni, nie wiem, uczniowie mają się na przykład podobno, no pytanie, czy to wejdzie w życie, czy to tylko skończy się na plotkach, mają się uczyć na przykład o informacjach i ustaleniach komisji Antoniego Macierewicza, która właśnie, trudno powiedzieć, badała czy bada przyczyny katastrofy smoleńskiej z 2010 roku. No i umówmy się, że to, co ustaliła do tej pory, no mało to jest poważne w każdym razie.
Pani redaktor, jak słyszę o takich zapowiedziach, to się zastanawiam, na ile to jest na poważnie, na ile to jest zasłona dymna dla innych kłopotów, na ile to jest odwracanie uwagi opinii publicznej od tych problemów, które w Polsce występują, bo myślę, że dyskusję bardzo łatwo jest sprowadzić na kwestie właśnie ideowe i w ten sposób angażować opinię publiczną. Ja bym może zwrócił uwagę na jeden bardzo taki ciekawą okoliczność. Proszę zauważyć, że odbyła się w Warszawie Parada Równości 19 czerwca.
W sobotę. Mhm.
Bardzo ładna uroczystość, kilkanaście tysięcy według szacunków wzięło w tym udział, ale proszę jednocześnie zauważyć, że nikt z władzy nie odezwał się. Po prostu totalne milczenie. Nie wiem z jakich powodów, czy to są jakieś powody polityczno-międzynarodowe. Podejrzewam, że tak, bo przecież rok temu dokładnie ten sam temat był maksymalnie wykorzystywany w czasie kampanii wyborczej. Dokładnie rok temu pan prezydent Andrzej Duda podpisywał kartę na rzecz praw rodziny, która była jednym z najbardziej homofobicznych dokumentów, można powiedzieć, w działalności pana prezydenta. Przypomnijmy te słowa o osobach LGBT, już nawet nie chcę ich powtarzać. Ale z czego to się wzięło? Prawdopodobnie na arenie międzynarodowej, ja myślę, że tak, że teraz, znaczy wtedy się to wzięło oczywiście z kalkulacji politycznej, ale tak samo właśnie z tej międzynarodowej i dlatego prawdopodobnie jest poszukiwanie jakiegoś innego tematu, który mógłby być atrakcyjny, który mógłby polaryzować, który mógłby iskrzyć, ale do którego właśnie ta opinia międzynarodowa nie mogłaby się przyczepić, a on by nam i tak realizował określone cele polityczne tu i teraz.
Z kalkulacji politycznej? Ale teraz tak samo, tylko takiej międzynarodowej.
I wydaje mi się, że stąd się wzięły właśnie te projekty dotyczące zmiany lektur, czy właśnie zwiększania lekcji historii, czy teraz walka chociażby z tym Tour de Konstytucja.
A ja chciałam jeszcze jeden projekt bardzo ważny, chociaż nie można tego nazywać projektem, bo mam wrażenie, że doprowadzono do jakiejś kuriozalnej sytuacji związanej z wyborem pana następczyni bądź też następcy na stanowisku. Pan 15 lipca przestaje być Rzecznikiem Praw Obywatelskich. Jesteśmy po 5 próbach wyboru nowego Rzecznika Praw Obywatelskich.
No i cały czas pozostaje otwarte pytanie, co dalej? Czy będzie próba numer 6? Czasu jest bardzo mało. Czy raczej ta druga opcja, o której Prawo i Sprawiedliwość i partia rządząca tak właściwie trochę przebąkuje, trochę nie, mówi, że pracuje nad jakąś zmianą przepisów, nad zmianą ustawy po to, żeby wprowadzić kogoś, kto miałby się nazywać pełniącym obowiązki Rzecznika Praw Obywatelskich. Jak pan to widzi? W ogóle całą tą sytuację wokół wyboru konstytucyjnego organu.
Ja myślę, że przede wszystkim zostanie zrealizowany obowiązek konstytucyjny, który polega na tym, że należy wybrać nowego Rzecznika Praw Obywatelskich. Ten obowiązek konstytucyjny istnieje od 9 września 2020 roku i do tej pory nie został zrealizowany z różnych powodów. Na początku partia rządząca nie przedstawiała żadnego kandydata, później doszło do kolizji interesów i wizji, jak ten urząd powinien być obsadzony, kto powinien zostać nowym Rzecznikiem Praw Obywatelskich. W międzyczasie do całej dyskusji wmieszał się Trybunał Konstytucyjny i uniemożliwił mi dalsze wykonywanie zadań do czasu powołania następcy, stąd ta data 15 lipca się wzięła. W normalnych okolicznościach nie byłoby tak zwanego deadline'u, tylko mógłbym spokojnie czekać na powołanie następcy.
Czekałby pan na następcę.
Tak jest. Natomiast skoro Trybunał Konstytucyjny taką datę wyznaczył, no to należy zrobić wszystko, aby datę wypełnić. I teraz myślę, że w tym tygodniu pani marszałek Sejmu powinna wyznaczyć nową datę przedstawiania kandydatów na Rzecznika Praw Obywatelskich, a siły polityczne powinny dojść następnie do porozumienia, kto tym rzecznikiem powinien zostać. To jest to, co powinno się stać i za takim rozwiązaniem jako rzecznik powinienem orędować.
Pan oręduje, ale wiemy, jaka jest sytuacja polityczna i ten podział, który rzeczywiście widać na polskiej scenie politycznej w polskim parlamencie, on tak naprawdę doprowadza do tego, że następuje pat i liczenie szabel w Sejmie, czy uda się przegłosować kandydata jednej strony, potem liczenie szabel, czy uda się zablokować tę kandydaturę, no to chyba nie tak to powinno wyglądać.
To znaczy, pani redaktor, pozwoli pani, że ja odniosę się do tego ostatniego wyboru. Ja myślę, że właśnie przy okazji tej ostatniej procedury, piątej rundy, ja myślę, że znacznie bardziej chodziło właśnie o to policzenie szabel i pewne rozliczenia polityczne niż o samego rzecznika. I być może przy tym szóstym razie już jednak będzie jakaś większa refleksja nad tym, że po prostu już tego rzecznika należy wybrać. I być może parlamentarzyści zdążą do tego 15 lipca. Jeżeli tak się nie stanie, no to 15 lipca opuszczam urząd.
I wtedy po prostu zadania będzie musiał przejąć na jakiś okres tymczasowy mój zastępca, pan Stanisław Trociuk. Już raz była taka sytuacja, kiedy pan doktor Kochanowski, rzecznik praw obywatelskich piątej kadencji, zginął w katastrofie smoleńskiej, to wtedy pan Stanisław Trociuk przez 3 miesiące, ponad 3 miesiące wykonywał zadania Rzecznika Praw Obywatelskich. Co ważne, to było wtedy uznawane przez sądy i akceptowane. Być może czeka nas także ten scenariusz. Byłbym natomiast bardzo przeciwny scenariuszowi polegającemu na uchwalaniu jakiejś nowej ustawy, gdyż to stworzy jakąś zupełnie sytuację aberracyjną, gdyż tworzy jakąś instytucję ustawową, która ma wejść w buty Urzędu Konstytucyjnego.
No ale tak już było, panie profesorze. W Trybunale Konstytucyjnym na przykład. Była osoba pełniąca obowiązki prezesa Trybunału Konstytucyjnego.
No było tak. W Trybunale nie było. W Trybunale był wiceprezes, to był pełniący obowiązki pierwszego prezesa Sądu Najwyższego.
A nie w sądzie. Sądu.
Faktycznie tak było, natomiast miejmy nadzieję, że jednak do tego nie dojdzie, że ten nowy rzecznik zostanie po prostu wybrany i ta ciągłość wykonywania zadań dla obywateli i realizacji prawa do skargi do rzecznika będzie zapewniona.
A kiedy pan rozmawia z osobami, które spoza Polski, które są zainteresowane, które być może pełnią podobne funkcje jak pan w tej chwili, to są jakieś komentarze z zagranicy na temat tej sytuacji, która dzieje się w tej chwili przy wyborze właśnie Rzecznika Praw Obywatelskich?
No przede wszystkim było wielkie zaniepokojenie tym wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego. To znaczy to faktycznie to były echa tego wyroku dosłownie na całym świecie. I to było kompletnie niezrozumiałe dla ludzi, dlaczego właśnie Trybunał Konstytucyjny de facto usuwa osobę pełniącą inne zadania konstytucyjne. Ostatnio opinia publiczna interesowała się trochę mniej, bo był przeprowadzany wybór nowego rzecznika, w związku z czym był taki swoisty spokój, że skoro to idzie w dobrym kierunku, to być może nie ma co tego komentować. Natomiast nie mam wątpliwości, że jeśli pojawiłby się projekt ustawy o rzeczniku, to z pewnością będzie to przedmiotem takiej szczególnej atencji ze strony organizacji międzynarodowych. Ja bym zwrócił uwagę, pani redaktor, na jedną rzecz, a mianowicie pojawił się taki zapis rozmowy pomiędzy ministrem Rau a sekretarzem stanu Antony Blinkenem, gdzie tam się pojawiło coś takiego, takie sformułowanie, że Stany Zjednoczone przywiązują szczególną wagę do stabilności instytucji demokratycznych, biorąc pod uwagę, że Polska będzie sprawowała przewodnictwo w OBWE w 2022 roku. To bardzo źle wygląda, jeśli Polska właśnie ma pełnić tę zaszczytną funkcję, a Stany Zjednoczone odgrywają dużą rolę w funkcjonowaniu OBWE i jednocześnie dopuszcza się takich działań w stosunku do Urzędu Rzecznika Praw Obywatelskich. Polskie władze będą musiały mieć to na względzie.
Na pytanie, czy będą miały na względzie i czy dobrze wygląda także kolejny wniosek posłów Prawa i Sprawiedliwości złożony do Trybunału Konstytucyjnego, który miałby stwierdzić, czy Europejski Trybunał, mówiąc już bardzo kolokwialnie, może orzekać w związku z przepisami polskiego prawa i nakładać na przykład na środki tymczasowe. To tak naprawdę jest jakaś droga do takiego przynajmniej prawnego polexitu, choć oczywiście to słowo być może na wyrost?
To znaczy, jeżeli dojdzie do wyroku w tej sprawie oraz w innych sprawach, bo pamiętajmy, że te sprawy są łącznie trzy sprawy, które tego dotyczą. Pierwsza sprawa, pytanie prawne Izby Dyscyplinarnej w Sądzie Najwyższym. Druga sprawa to jest wniosek ogólny zadany przez premiera Trybunałowi. Trzeci to jest właśnie ten wniosek grupy posłów. Ja myślę, że ten trzeci wniosek to trochę uzupełnia argumentację z tego pytania Izby Dyscyplinarnej w Sądzie Najwyższym. W każdym razie na 13 i 14 lipca są wyznaczone rozprawy w tych dwóch pierwszych sprawach. Jeżeli one się zakończą wyrokami, no to jest to otwarta wojna z Unią Europejską i wojna, która może prowadzić do podważenia z rzeczywistego prawnego członkostwa Polski w Unii Europejskiej. Dlatego też ja już zadeklarowałem, jak byłem w Częstochowie, to właśnie zadeklarowałem, że jeżeli tak się rzeczywistość ułoży, że dopiero 15 lipca będę odchodził z urzędu rzecznika, to akurat osobiście 13 i 14 lipca wybieram się do Trybunału Konstytucyjnego, ponieważ uważam, jestem stroną tego postępowania, przyłączyłem się do tych spraw, ale uważam, że to jest moja rola, moja odpowiedzialność za nie tylko stan praw człowieka, ale w ogóle za coś więcej, za nasze członkostwo w Unii Europejskiej, żeby być w Trybunale i bronić tego, co osiągnęliśmy przez ostatnie 17 lat, tego, za czym naród polski głosował w referendum, w którym godziliśmy się na przystąpienie Polski do Unii Europejskiej.
A pan, panie profesorze, wyobraża sobie w ogóle taką sytuację, w której Trybunał Konstytucyjny, Polski Trybunał Konstytucyjny uznaje, że, już bardzo upraszczając, że Europejski Trybunał właściwie nie powinien w ogóle wypowiadać się w kwestii tworzonego w Polsce prawa? I co wtedy będzie się działo? Będziemy mieć Europejski Trybunał, bo jesteśmy członkami Unii Europejskiej, który będzie się wypowiadał i będziemy mieć Trybunał Konstytucyjny albo panią Julię Przyłębską na przykład, która uważa, że pewne decyzje właściwie uważa je za niebyłe, bo ona mówi o tym wprost, a jest prezesem Trybunału Konstytucyjnego w Polsce.
Tak, absolutnie. To jest język, który jest absolutnie niedopuszczalny. Nie możemy uznawać, że niektóre wyroki nas wiążą, niektóre nie, że wybieramy tylko te, które są dla nas korzystne, bo Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, cały porządek unijny jest po to, aby zapewnić właśnie poprawną integrację europejską, a ona nie może się odbyć bez współpracy prawnej pomiędzy państwami członkowskimi. No przecież z tego korzystamy. Z tego, że możemy pracować w innych państwach, mamy rodziny w innych państwach członkowskich, możemy inwestować, prowadzić działalność gospodarczą, możemy pojechać na wakacje. To z tego cały czas korzystamy jako obywatele Unii Europejskiej. Jeżeli teraz Polska natomiast powie, ale zaraz, ale nas tutaj pewne rzeczy nie obowiązują i my będziemy tworzyli inny porządek prawny, no to oznacza jednocześnie, że nie chcemy się związać tym porządkiem prawnym, czyli to będzie oznaczało występowanie z Unii Europejskiej, gdyż w takiej sytuacji nikt nie będzie tworzył dla Polski jakichś odrębnych reguł, jakichś reguł, które bypassów, które będą mówiły, no dobrze, dobrze, tutaj Polska nie przestrzega, ale dla nich stworzymy jakieś osobne warunki, jakiś osobny trybunalik, jakieś osobne reguły funkcjonowania. To tak nie działa. Po prostu prędzej czy później to się zakończy nawet nie tyle naszym wystąpieniem z Unii, ale wyrzuceniem nas z Unii Europejskiej.
To bardzo mocne słowa, ale pytanie, czy nie grozi nam rzeczywiście i na ile prawdopodobne jest na przykład uzależnienie wypłaty funduszy unijnych od kwestii przestrzegania praworządności, bo te głosy już od jakiegoś dłuższego czasu są głosy za wprowadzeniem takiej warunkowości są coraz głośniejsze ze strony Unii Europejskiej, Komisji Europejskiej.
Powiem tak, Komisja Europejska i Parlament Europejski zwłaszcza bardzo intensywnie budowały instrumentarium nadzoru nad tymi państwami, które nie przestrzegają reguł praworządności, ale także innych wartości europejskich. I to instrumentarium już jest, ono już prawie działa. To akurat rozporządzenie w sprawie ograniczania funduszy ze względu na nieprzestrzeganie zasad praworządności jeszcze nie zaczęło być używane, ale ono już zostało przyjęte i może być zastosowane. W lipcu zostanie ogłoszony kolejny, już drugi raport na temat rządów prawa w Unii Europejskiej. Jutro odbywa się posiedzenie Rady Unii Europejskiej w sprawie przestrzegania przez Polskę zasad praworządności. To jest tak zwana procedura z artykułu 7. Pod koniec miesiąca będzie kolejny wyrok Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu. To inna instytucja, ale też to ma wpływ na ogólną dyskusję.
Mamy decyzję Trybunału Europejskiego Trybunału na przykład <laughs> dotyczącą kopalni Turów, która też decyzja, która zapadła, decyzja, która nie jest respektowana przez polski rząd i kiedy ona zapadła, to tak de facto w tym momencie rozpoczęły się negocjacje z rządem czeskim w tej sprawie, bo wcześniej no być może jakieś były, ale mało skuteczne, skoro do takiej, że tak powiem, konfliktu doszło i że Trybunał też musiał taką decyzję podjąć.
Słowem,
Pytanie, czy te kwestie finansowe, kwestie potencjalnych kar nałożonych na Polskę, to może być taki element, który być może powstrzyma polski rząd przed niektórymi decyzjami, przed tym, żeby jednak przestrzegać pewnych zasad, przestrzegać prawa unijnego?
no proszę zauważyć, że rząd siadł do rozmów dopiero wtedy, kiedy rząd Republiki Czeskiej zawnioskował o nałożenie kar finansowych w wysokości 5 milionów euro za dzień nieprzestrzegania postanowienia tymczasowego.
Wielomilionowych.
I wtedy dopiero rząd zrozumiał, że to jest na poważnie, tak? Bo Trybunał Sprawiedliwości Unii w takich sytuacjach się nie patyczkuje, tak? Po prostu nakłada karę i trzeba kary płacić. I tak samo przecież było z Doliną Rospudy. I tu dawno, dawno temu przecież ta historia, czy też z Puszczą Białowieską, która też przecież jej wycinka została zablokowana przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Tak to działa. Ten porządek prawny jest skuteczny. Jeżeli godzisz się na to, żeby być częścią struktur europejskich, to Unia traktuje to na poważnie. I teraz, jeżeli nasz Trybunał Konstytucyjny zacznie poprzez swoje orzeczenia, co więcej jeszcze wydawane w składzie pięcioosobowym, tak? Proszę zauważyć, że tam są pięcioosobowe składy w tych sprawach, zacznie to członkostwo Polski w Unii Europejskiej de facto podważać, to te sprawy także się zakończą przed Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej i Trybunał nie będzie się wahał przed oceną tego, co dla niego to oznacza z punktu widzenia integracji europejskiej. Co więcej, drodzy, musimy pamiętać, że Polska ma w naszej konstytucji zgodę na przekazanie wykonywania niektórych uprawnień suwerennych na rzecz Unii Europejskiej. To jest artykuł 90 Konstytucji. My się zgodziliśmy poprzez przyjęcie Konstytucji na przyszłe członkostwo Polski w Unii Europejskiej, a później to zostało zatwierdzone traktatem akcesyjnym oraz zgodą na traktat wyrażoną w referendum. Także to nie są rzeczy, które nie były nigdy oceniane w naszym porządku konstytucyjnym. Ta relacja między prawem unijnym a prawem konstytucyjnym naszym krajowym była oceniana, a teraz chodzi tylko o to, żeby naszym władzom chodzi tylko o to, żeby wykorzystać różne argumenty prawne i mechanizmy prawne, żeby po prostu Unia przestała się czepiać, żeby zostawiła to tak, jak jest, no bo skoro już prawie przejęliśmy w cudzysłowie wymiar sprawiedliwości, no to chcemy, żeby tak już zostało, a nie żeby ktoś nam tu podważał jakąś izbę dyscyplinarną, czy Krajową Radę Sądownictwa, czy bądź być może jakieś inne nominacje sędziowskie, które zostały w międzyczasie dokonane.
Było ocenione. Zwłaszcza, że reforma wymiaru sprawiedliwości jeszcze jest w toku, jak zapowiada minister sprawiedliwości i prokurator generalny, jak twierdzi on i jego współpracownicy, właściwie Solidarna Polska, czyli jedna część Zjednoczonej Prawicy ma to nawet chyba kilkanaście, ostatnio słyszałam, a nawet kilkadziesiąt projektów ustaw, które leżą tylko w biurku i czekają na taką decyzję polityczną. Być może o to chodzi, ale też być może chodzi o to, że Polacy no niespecjalnie w większości interesują się tego typu sprawami, dopóki ich bezpośrednio takie sprawy nie dotkną. Myślę o kwestiach relacji Polska-Unia Europejska.
No ale właśnie tylko kłopot na tym, że to właśnie nie dotyka Polaków. No teraz ilu przedsiębiorców czeka na rozpoznanie spraw dotyczących odpowiedzialności odszkodowawczej państwa za szkody spowodowane przez różne zakazy wydawane w czasie pandemii. To jest bardzo konkretny przykład, kiedy właśnie musimy liczyć na niezależne sądy, nie sądy, które się będą bały tego czy innego ministra, tylko na te sądy, które będą w stanie precyzyjnie, porządnie wyliczyć te szkody i będą mogły w sposób odpowiedzialny, odważny stwierdzić, że na przykład różne zakazy wydawane na podstawie rozporządzeń były niezgodne z ustawami, niezgodne z konstytucją. Od tego są sądy i właśnie teraz, po pandemii zwłaszcza, ta niezależność sądów jest nam bardzo potrzebna.
Mam pytanie, co dalej z Trybunałem Konstytucyjnym, a kiedy pan czyta wpis na przykład sędzi Trybunału Konstytucyjnego sędzi Krystyny Pawłowicz przed środowym meczem piłkarskim ze Szwecją, że Szwedzi tak naprawdę powinni nam oddać zagrabione w XVII wieku mienie. To widział pan, co się dzieje za granicą w mediach po tym wpisie?
Powiem tak, kiedy czytam ten wpis, to cieszę się z tego, że udało mi się sędzię Krystynę Pawłowicz wyłączyć z rozpoznawania tej właśnie jednej ze spraw przed Trybunałem Konstytucyjnym. Złożyłem odpowiedni wniosek. Tam chodziło o inny tweet, dość taki ostry, pod adresem jednej z sędzi Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, tej, która wydała postanowienie tymczasowe w sprawie Turowa. No mój wniosek był na tyle, myślę, że mocny i precyzyjny, a tweet także jednoznacznie oburzający, że pani sędzia aż sama się po moim wniosku zgodziła wyłączyć z tej sprawy. I to mnie cieszy, że przynajmniej w tym zakresie zareagowaliśmy.
Ale
Znaczy Trybunał zareagował.
Trybunał zareagował, ale sędzią Trybunału Konstytucyjnego Krystyna Pawłowicz pozostanie. Ja już kończąc naszą rozmowę i troszeczkę o <laughs> lżejszy temat chciałam zapytać a propos meczu środowego Polska-Szwecja. Pan jest kibicem takim piłkarskim, prawdziwym, z prawdziwego zdarzenia, czy takim od euro do euro?
Powiedziałbym tak, raczej przygodnym kibicem, czasami Ligę Mistrzów oglądam, ale raczej bardziej takim od, może nie tyle od euro do euro, czy od Mistrzostw Świata do Mistrzostw Świata, eliminacje też śledzę, tak? To tak, to na pewno mecze oglądam.
Czyli to nie będzie łatwy mecz, już zostawiając na boku to, co Szwedzi mieliby Polsce oddać, ale już tak czysto sportowo to chyba nie będzie łatwy mecz, prawda? W środę.
Ja myślę, że skoro Robert Lewandowski strzelił 41 bramek dla Bayernu, jedną dla reprezentacji teraz ostatnio, to jeszcze mógłby tak z dwie w sezonie dorzucić dla polskiej reprezentacji akurat w środę i będziemy wszyscy zadowoleni.
Akurat w środę. <laughs> To prawda. Trzymamy kciuki bardzo w środę. Mam nadzieję, że pan również. Adam Bodnar, Rzecznik Praw Obywatelskich, był państwa i moim gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, panie redaktor, dziękuję państwu.
Dziękuję.